Ave Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas. Chórem wołamy do niebiańskich gwiazd. W mieście blask, batyna i dym, światła znikają, wracają sny. W sercu Pana wielka miłość tkwi. Matko Boża, wsparcie dla tych, co w Nim. Pod krzyżem klękam, modlitwa w ciszy, słowa płyną, serce drży i życzy. Ave Maria, w błogą noc, niech Twoja łaska ogarnie nas moc. Ave Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas. Chórem wołamy do niebiańskich gwiazd. Opowieść stara, cud się nie kończy, życie nasze w Twojej ręce trwa. Gdy serce pęka, Ty jesteś blisko. Ave Maria, Nasza Matko łaska, symfonia wiary, opery uniesienia. Chór anielski dodaje wzruszenia. Twoje imię wysławiać będziemy. Ave Maria, niech pokój zaczniemy. Kroki zbłąkane wracają w ciszy, w pokoju serca, w miłości kołyszy. Ave Maria, słyszę Twój głos. Niech Twa opieka ogarnie nas do końca. Ave Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas. Chórem wołamy do niebiańskich gwiazd. Ave Maria, w blasku chwały śpiewamy wspólnie, nieuniknione fale, Duch Święty wstępuje, napełnia nas. Chórem wołamy do niebiańskich gwiazd.